Dla mnie dwudziestolatka, czy niespełna dwudziestolatka, starszy pan, to był chociaż o parę lat starszy. Nie wiem, ile on miał lat. Pamiętam z prezentacji, jaką przy okazji uczynił, to taki bardzo wylewny był. Wynikało, że pracował w Ministerstwie Spraw Zagranicznych przed wojną. Wojnę spędził w Rumunii. No i w Rumunii go wydali i przyjechał, osadzili go. Drugim takim człowiekiem, który siedział, to był z Kieleckiego, młody chłopiec, kuzyn Antoniego Hedy, sławnego partyzanta kieleckiego, który chyba siedział za to, że miał takie same nazwisko. No mówią, ja nie wiem, może tak się markował, ale nie wdaję się w dywagację, kim był. Jedno tylko pamiętam, jak wyszedł ten na przesłuchanie, ten urzędnik MSZ-u, mówi: uważaj, widocznie czegoś doświadczył ten młody chłopiec. Przynieśli mnie później na 10. pawilon i tu się zaczęła dopiero taka żmudna, conocna przez szereg dni, nie powiem gehenna za duże słowo, no ale pełna nieprzyjemnych wrażeń to przesłuchiwanie. Parokrotnie trzeba było wracać do tego. Takie nużące było. Nie było katowania, ale było przywoływanie do porządku poprzez pysk, kopnięcie po twarzy. Nie było to takie dokrańcowo okrutne, jak niektórzy przeżywali, czy jak niektórzy opisują. Ale było upokarzające dostatecznie. I po iluś tam przesłuchaniach dali mi spokój. Po pewnym czasie, to ja wiem, może to było pół roku, akt oskarżenia przeczytałem.
Czekałem na proces. Ale chyba warto powiedzieć coś o samym pobycie na 10. pawilonie. To jest okres dla mnie bardzo istotny w moim życiu, jeśli chodzi o pobyt w celach. Przede wszystkim o ludzi, z którymi mnie los zetknął w celach. Była taka zasada realizowana, chyba odwieczna zasada więzienia, że co jakiś czas przerzucają z celi do celi, mieszają te zespoły osadzone w celach dla swoich tylko wiadomych powodów. Nie porządkując tutaj, bo to i głowa nie służy, gdzie z kim po kolei spędziłem ten czas do momentu opuszczenia 10. pawilonu, tak powiem, bo w tym 10. pawilonie siedziałem do wyroku i jakiś czas po wyroku, po usamodzielnieniu wyroku przeniesiono mnie do celi ogólnej w drugiej części więzienia mokotowskiego na ulicy Rakowieckiej. Takie znakomitości, z którymi siedziałem, powiem nawet, z którymi miałem przyjemność siedzieć, to w jednej celi Kazimierz Bagiński, nie trzeba go przedstawiać, Ludwik Haberski, wiceprezes Stronnictwa Narodowego Podziemiu, Henryk Goldman, oficer Komendy Głównej Armii Krajowej, służący w Biurze Informacji i Propagandy. Z tymi trzema panami siedziałem w jednej teoretycznie pojedynczej celi przez kilka miesięcy. To był bardzo bogaty dla mnie w doświadczenia i jakieś takie umiejętności poznawania życia okres.
Wymieniam ten okres wspólnego pobytu z tymi panami, bo on był dla mnie najważniejszy. Najważniejszy był z tego względu, że była to swoista szkoła polityczna, powiem, i moralna, i taka Bagiński radykalny ludowiec, Haberski narodowiec i Henryk Goldman, nie będzie to ubaczeniem, nie w tym duchu mówię, Żyd, Przechrzta, Piłsudczyk, zwolennik Piłsudskiego i zwolennik ideałów komunistycznych. Rozmowy tych panów, powiem mało, debata tych panów, to była dla mnie swoista szkoła, właśnie polityczna. Wprowadzała mnie w świat dla mnie do tego momentu obcy. Ja, młody chłopiec, poszedłem do lasu, bo szkoła nie dawała takiego wglądu w życie. Las nie był szkołą, wytwarzał pewne cechy. Więzienie w zasadzie nie jest szkołą, ale dla mnie było szkołą życia. Właśnie. Były i inne zespoły, z którymi przebywałem. Wymienię tylko nazwisko Jasia Golkis, członka kierownictwa Narodowego Związku Wojskowego, z którym siedziałem. Wrócę do niego jeszcze potem, jak będę mówił o wspólnej celi. I jeden człowiek na koniec tej relacji, który wywarł na mnie także wrażenie, to był Tadeusz Zawadziński, członek także Narodowego Związku Wojskowego, członek jego kierownictwa, skazany na śmierć, z którym przesiedziałem w jednej celi 3 miesiące. To była osobowość niezwykła. Z godnością szedł na śmierć. Głęboko wierzący. I ja ilekroć wspomnę tę osobę, to zawsze chwilę przed nim czołem. On swoją postawą i tym, co mówił, bo mówiliśmy wiele, zadawałem pytania na różne tematy.
On w ogromny sposób sprawiał, że budził się we mnie głód wiedzy o życiu. I to może, skoro nam się kończy taśma, to może na tym zakończymy.